Jak słyszą Państwo, koalicja trzynastego grudnia mówi, że jest bardzo dobrze. Jest aż tak dobrze, że sobie wypłacili ponad czterysta milionów nagród. Na nagrody są pieniądze, a spójrzmy na suche liczby. Deficyt budżetu państwa za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok wyniósł ponad dwieście jedenaście miliardów złotych. To gigantyczna dziura, którą rząd wykopał w fundamencie państwa. Szanowni Państwo, na każdą złotówkę wydaną przez ten rząd brakowało trzydzieści cztery grosze. Czy ktoś z Państwa prowadziłby swój domowy budżet w taki sposób? A teraz pytam, na co te pieniądze poszły? Obsługa długu publicznego ujawniona w budżecie to jest osiem i sześć miliarda złotych. Wygląda jak na duże państwo niewiele, ale szanowni państwo, to jest kolejny przekręt tego rządu. W rzeczywistości zapłaciliśmy ponad sześćdziesiąt, sześćdziesiąt miliardów złotych odsetek, czyli ponad siedem razy więcej niż jest ujawnione w budżecie, bo reszta jest ukryta w tych słynnych funduszach pozabudżetowych. Drodzy Państwo, każdy z Was zapłacił ponad cztery tysiące za same odsetki, a oni dalej nas zadłużają. Wydatki na kancelarię premiera wzrosły z dwudziestu milionów do czterdziestu dwóch milionów. No cóż, premier musi mieć kasę. Ministerstwo Cyfryzacji z siedmiu milionów do trzydziestu milionów, a tymczasem fundusze... A, y, i teraz na co poszły te pieniądze? No poszły po prostu na jakieś dziwne... No, prze, przenikły między palcami, bo nie poszły ani na szkoły, ani na lekarzy, ani na polską wieś.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, panie pośle. Bardzo dziękuję i zapraszam pana posła Michała Wójcika z Prawa i Sprawiedliwości.